Witam wszystkich, którzy oglądają. Dziękuję Mr. Podowi. Faktycznie jest to dobry mic, ale jest to też nowość w tym programie. Wcześniej takiego nie miałem. Mam nadzieję, że też z niego dobrze słychać, bo czasami bywają tu jakieś problemy techniczne. Chciałem was też wszystkich oglądających oczywiście bardzo gorąco zachęcić do tego, żebyście wspierali Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Mamy jak na razie 14 868 zł, a mamy oczywiście nadzieję na więcej, także wpłacajcie. Pamiętajcie też, że wpłacając możecie dostać tutaj imienne pozdrowienia, ale też możecie zadawać pytania co do tego tematu, który już za sekundę rozpocznę. I też przypominam, że osoba, która wpłaci najwięcej podczas tutaj tego streama, może dostać takie Instastory dedykowane dla siebie w prezencie, tylko oczywiście po nagraniu. Dobra, przechodzimy od razu do rzeczy i tematem jest Instastory. Być może są jakieś osoby, które oglądają nasz stream i które nie wiedzą, kim jestem, to się jeszcze tylko przedstawię. Nazywam się Maciej Okraszewski, jestem prowadzącym podcast Dział Zagraniczny. Zajmuję się w nim wydarzeniami na świecie, które w polskich mediach są niedoraportowane w żaden sposób. O Jezu, 200 zł to jest wspaniała wpłata <laughs> na sam początek, aż nie wiem, co robić dalej w związku z tym, czy ktoś to przybije. Natomiast to, o czym dzisiaj będę opowiadał, to jest format Instastory, ponieważ poza samym podcastem, pół roku zanim zacząłem prowadzić podcast, założyłem konto na Instagramie, a w ogóle z zawodu jestem oczywiście dziennikarzem, zajmuję się od wielu lat za granicą, pisałem do największych polskich mediów, byłem korespondentem między innymi w Hiszpanii, którą przed chwilą wspominałem, ale też w krajach innych hiszpańskojęzycznych i portugalskojęzycznych. I do czego zmierzam? Od poniedziałku do piątku, codziennie, czy może te 5 dni, tak, od poniedziałku do piątku, za wyjątkiem dni ustawowo wolnych od pracy, wrzucam z samego rana, z reguły między 5 a 6 rano, Instastory, które jest też wrzucane na TikToka i o ile na Instagramie ono znika po 24 godzinach, o tyle na TikToku jest powiedzmy takie archiwum, jest w dalszym ciągu zapisywane. Dziękuję Aniu za wpłatę. I jest to taki już jeden z fundamentów w zasadzie tej mojej działalności dziennikarskiej, ze względu na to, że miałem 6000 obserwujących na Instagramie, zanim miałem pierwsze zdjęcie na Instagramie. I wszyscy oglądali właśnie dla tych Instastories wspomnianych. Dziękuję też za te anonimowe wpłaty. Widzę je tutaj tylko z jakimś pewnym opóźnieniem, więc prawdopodobnie nie wszystkie uda mi się wymienić. I teraz do rzeczy. Jest tak, że bardzo często dostaję pytania o to, jak te storiesy powstają, na jakiej zasadzie dobieram tematy, skąd je biorę, bo bardzo często są dla wielu osób zaskoczeniem, włącznie z miejscami, których dotyczą. Trudno mi zliczyć ilość wiadomości na zasadzie nie wiedziałem albo nie wiedziałam, że istnieje taki kraj jak Tuvalu, a teraz czytam o nim na Wikipedii i to jest w ogóle dla mnie super przyjemne, że ktoś na przykład potrafi się wkręcić w Wyspy Cooka, bo 3 razy w ciągu miesiąca coś o nich powiedziałem i zaraz powiem, dlaczego 3 razy w ciągu miesiąca o nich mówię w ogóle.
Ale tak, może na początek kwestie techniczne. Bardzo wiele osób, które to oglądają, które znają te Insta Stories, a dla tych, które nie znają, też wyjaśniam, one są w wersji audio, no bo ja oczywiście je mówię, ale mają też podpisy na dole. To, co mówię, jest podpisane, lecą te napisy. I bardzo wiele osób pyta, jak te napisy są tworzone i czy nie można by ich zmienić, czy nie można by ich na przykład przyspieszyć albo wręcz spowolnić. <laughs> Dziękuję, Dario, za 50 złotych dla Wielkiej Orkiestry, bo to nie dla mnie. <laughs> Ja tych pieniędzy nie biorę. Wszystko przekazujemy razem z resztą podcasterów na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, a w tym roku zbieramy oczywiście na diagnostykę sepsy, co jest też związane na przykład z reportażem, z którego wróciłem wczoraj z zagranicy i który powinien się do końca lutego ukazać w dziale zagranicznym, pod warunkiem, że uda mi się go zmontować, ale myślę, że tak, bo już przeznaczony jest na to czas. Wracając do Insta Stories, <laughs> przepraszam, czasami będę odbiegał w jakieś poboczne wątki. Te napisy są robione przez aplikację Clipomatic, którą każdy z was może sobie w ogóle ściągnąć na telefon, pod warunkiem, że ma iOS, tak, czyli iPhone'a. Nie wiem, czy jest już na Androida, ale kiedy ja ściągałem, to był tylko w tym formacie. To jest bardzo ważne, bo to też sprawia, dlaczego te Instastory wyglądają tak, jak wyglądają. Te napisy są dla mnie ważne, żeby ludzie mogli je czytać, jeżeli na przykład są niesłyszący i nie mogliby z ruchu na przykład moich warg odczytać tych wiadomości. Albo jeżeli na przykład ktoś ma małe dziecko, które usypia, a chce to sobie jakoś obejrzeć. Albo jeżeli jest w pracy, bo bardzo często dostaję takie wiadomości, że ktoś to po prostu w pracy sobie ogląda rano. W związku z czym pozdrawiam cały Puck. W związku z czym problem polega też w tej aplikacji na tym, że w momencie, w którym ja się zgrywam, to ona sczytuje to wszystko i robi te napisy i można nagrać tylko 55 sekund takiego filmiku. Teoretycznie minutę, ale ostatnie 5 sekund obcina, więc już nauczyłem, że trzeba się zmieścić w 55 sekundach. Trzeba też te napisy poprawić, bo bardzo często ze względu na moje problemy z wymową albo na jakieś innego rodzaju, nie wiem, hałasy, na przykład lodówka hałasuje albo za oknem na przykład śmieciarka akurat podjeżdża czy cokolwiek, może nie wyłapać pewnych słów, albo to są na przykład nazwy własne, więc trzeba poprawić jeszcze te napisy dość szybko i trzeba to zrobić od razu po nagraniu filmiku, czyli nie mogę tego zostawić na jakiś inny czas. W związku z czym to nagranie jest bardzo takie skomasowane i to sprawia, że standard jest taki, że nagrywam intro, czyli mówię na przykład cześć, dziś jest poniedziałek, a w Panamie coś tam, coś tam. Pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam Gabi z Erasmus Evening i dziękuję za 31 zł oczywiście. I więc nagrywam to intro, tak, że cześć, coś tam się dzieje na przykład w Panamie. Później szukam tej Panamy w Google Mapsach, robię print screena i później nagrywam ten filmik pełny, czyli z reguły on ma właśnie około 55 sekund, czasami szybciej.
To też sprawia, że oczywiście w tym filmiku nie zdążę poruszyć wszystkich możliwych kwestii związanych z tematem, muszę pewne rzeczy upraszczać i często później dostaję od was jakieś wiadomości prywatne, że na przykład słuchaj, jeszcze do tego warto dorzucić to i tamto. I ja z reguły te rzeczy wiem, że warto coś tam dorzucić, tylko po prostu one się nie mieszczą w tych 55 sekundach, więc staram się tylko te podstawy zapodać. Więc tyle, jeżeli chodzi o kwestię techniczną i dlatego to wygląda powiedzmy tak, jak wygląda i ma taką długość, jaką ma. Natomiast najważniejsze, myślę, jakim cudem pojawiałem się przed świtem. No właśnie, to jest kolejna sprawa. Ja wstaję o tej porze. Zaczęło się jeszcze przed właśnie robieniem podcastu, kiedy pracowałem w polskich mediach a też bardzo ważny był dla mnie sport i chodziło o to, że ze względu na to, że byłem tylko na stałej współpracy, to musiałem się dostosowywać do jakby rozkładu popołudniowego. Pracowałem zdalnie, tak? I ja mogłem swoją pracę, z reguły to wygląda tak, że jest kolegium około 10 rano. Zgłaszacie wcześniej tematy, o tej 10 dostajecie mailowo informację, że taki a taki temat może pójść, w zależności od tego, czy piszecie na dzień dzisiejszy, na przykład w takim Onecie, czy powiedzmy w Gazecie Wyborczej, czy to jest jakiś większy tekst, który ma pójść w jakimś większym wydaniu, tam powiedzmy Gazecie Świątecznej, czy Polityce, zaraz powiem, o której nagrywam, już do tego zmierzam, Marianie. Wygląda to w ten sposób, że czeka się na odpowiedź, co dzisiaj robimy, na przykład jeżeli to jest tekst dzisiejszy z jakiejś tam Gazety Wyborczej, ja piszę ten tekst i ja go mogę skończyć na przykład do godziny 13, ale będę musiał poczekać jeszcze na jego redakcję, powiedzmy do godziny 15, czasami to się może przyciągnąć, jeżeli nie ma żadnej redakcji, no to jest fajrant, a jeżeli jest jeszcze jakaś redakcja do zrobienia, no to wtedy pracuję do jakiejś 16, 17, 18, wszystko zależy od tego, jaka osoba jest po drugiej stronie komputera i tak dalej. A ponieważ sport był dla mnie też super zawsze ważny, to miałem problem z tym, że nie dawałem rady bardzo często dojechać na trening, który był o godzinie na przykład właśnie 16:30 albo 18:00, bo po prostu coś się przeciągało, bo ktoś się nie wyrobił z redakcją, bla, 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 wiadomo. Więc zacząłem chodzić na treningi na 6 rano. I stąd to wczesne wstawanie, które było wcześniej wspomniane. Mimo że teraz już pracuję na własny rachunek i nie muszę się dostosowywać do żadnych takich innych rzeczy, to zostało mi to trochę we krwi. Kładę się spać z reguły około 21, 22 maksymalnie i wstaję przed piątą. Zależy o której przed piątą. Z reguły tak około wpół do piątej, piątej. Raczej nie później. I teraz kwestia tego, o której nagrywam. Z reguły nagrywam po przebudzeniu się, ale mam już wcześniej ustalone, co chcę powiedzieć. Czyli to wygląda tak, że jak przeglądam wszystkie wiadomości, wszystkie depesze, mam taki program do sczytywania RSS-ów. RSS-y to są, dla osób, które nie wiedzą, to jest taka syndykacja, która wygląda trochę jak subskrypcja, na przykład w przypadku gazet fizycznych, tak, że ktoś wam dostarczy pod wasz adres pocztowy, tak, jakąś gazetę, albo na przykład taka subskrypcja, którą możecie kojarzyć dużo lepiej na przykład właśnie z podcastów, czy w ogóle na przykład ze Spotify, tak, jakiegoś śledzicie artystę, który nagrywa płyty, muzyki i tak dalej. I zaznaczacie, że chcecie śledzić tego konkretnego artystę. W momencie, w którym się pojawią jakieś nowości, to dostaniecie powiadomienie w tej aplikacji. No to na tej samej zasadzie działa cała właśnie tego typu subskrypcja w kanałach RSS, dzięki którym możecie subskrybować media elektroniczne. I ja mam specjalne programy, w których mam pogrupowane te RSS-y. Tak, cześć Macieju i Doroto, wiem i po pierwsze dziękuję za 50 zł i jeszcze raz bardzo zachęcam do tego, żeby wpłacać na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo cel jest szlachetny, a po drugie wiem, że Janina Ochojska nie wystawiła katana. Ucieka. <laughs> Ewidentnie ucieka przed starciem. Ale może w przyszłym roku wystawi. Zobaczymy, może ja w przyszłym roku wystawię. Natomiast wracając do tych Instastory, to jest tak, że ja sczytuję te... Staram się nadążyć za tymi wszystkimi komentarzami, ale widzę, że generalnie budzi to duże emocje, że wstaję tak rano, ale pamiętajcie, ja chodzę spać o 21:00. Ja o 5 rano jestem po 8 godzinach snu. To nie jest tak, że jestem niewyspany, wręcz przeciwnie. <laughs> Wstaję dość świeży, tak, i zaangażowany. Pozdrawiam też Moniko, dziękuję za 100 zł dla Wielką Orkiestrę i dalej zachęcam wszystkich do wpłacania. Natomiast wracając do tego Instastory, jak to powstaje, no więc ja przeglądam te wszystkie depesze, mam je pogrupowane kategoriami, tak, na kontynenty, na kraje, albo na przykład tematycznie i robię te przeglądy codziennie i bardzo często jest tak, że jak wybieram jakiś temat do nagrania takiego Instastory, to albo wybieram go dzień wcześniej, albo nawet kilka dni wcześniej. Zdarza się, że widzę jakieś ciekawe rzeczy, o których chcę powiedzieć i sobie je wynotowuję. Zostawiam sobie linki. Wysyłam sam do siebie wiadomość messengerem. Po prostu. <laughs> I tam te linki mam. I to dlatego one nie wszystkie są tak super aktualne, jakby się wydawało. Czasami się zdarza, że coś jest i interesujące, i ważne, i aktualne i ja po prostu nagrywam to z dnia na dzień, czyli wstanę, czyli na przykład wyślę do siebie o 19 wieczorem we wtorek i wstanę w środę o tej 4:30, uczeszę tylko włosy, nagram się, bo to jest kwestia, wiecie, 5 minut i nagrywam to, tak? Natomiast z reguły jest tak, że... czas mnie goni, więc muszę lecieć do celu. Z reguły jest tak, że mam wyznaczone, powiedzmy, no właśnie, myślę sobie, że o, dobra, to na wtorek nagram to, na środę nagram tamto, a na piątek nagram tamto. W związku z czym na przykład w piątek dostajecie wiadomość jeszcze z poprzedniego tygodnia. To nie jest tak super ważne, bo ja wybieram rzeczy, które Nie są wiadomościami, które zmienią wasze życie, tylko mają pokazać życie na miejscu w tych konkretnych krajach. Dlatego też wybierając te konkretne wiadomości unikam takich rzeczy jak wybory, jak trzęsienia ziemi, jak wojny, bo o tym się dowiecie skądś indziej, ale unikam też takich Michałków tradycyjnych, typu, że małpa komuś ukradła kanapkę, ho, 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 jakie to śmieszne. Albo, że na przykład w Wenecji wpłynęły delfiny do, w ogóle nie mówię o Europie w Instastory, ale że w Wenecji wpłynęły do kanałów delfiny i je widać. No to jest super, to jest fajny obrazek interesujący, ale on nic nie mówi o życiu w Wenecji, nie? Więc robię po prostu to, jak robię tę selekcję materiału, to staram się, żeby to była selekcja materiału, która wam powie o tym, z czym zmagają się mieszkańcy danego kraju, albo o czym się na przykład w danym kraju mówi i tak dalej. I też mówiłem wcześniej, że zdarza się, na przykład wymieniłem Wyspy Cooka, nie? Że zdarza się, że 3 razy w ciągu miesiąca na przykład będzie takie miejsce, o którym większość ludzi w ogóle nigdy wcześniej nie słyszała i dlaczego tak się dzieje. No, bardzo widzę, że wszyscy do siebie wysyłają wiadomości, to mnie bardzo cieszy. <laughs> Bardzo często się dzieje tak, że te kraje, ktoś tam jedzie na przykład na jakąś wyprawę reporterską z jakiegoś medium dużego, typu na przykład NPR, czyli National Public Radio amerykańskie, albo na przykład z El País hiszpańskiego, jedzie do jakiegoś regionu i na przykład jest w jakimś kraju i robi tam od razu 3 materiały, które się pojawiają w ciągu miesiąca regularnie. I ja na przykład to czytam i uważam, że to jest interesujące i myślę sobie, o, nie będzie później za często okazji, żeby powiedzieć o takich wyspach Cooka. Fajnie, że ktoś tam akurat był i zrobił 3 materiały i ja na przykład wyciągnę z tego jakieś tam pojedyncze, krótkie informacje i wrzucę je <laughs> również wam. W związku z tym stąd na przykład powtarzalność niektórych krajów w danych okresach czasu. Ale z reguły jak się zorientujecie, no to często mówię o na przykład Egipcie, bo Egipt jest z krajów arabskich, mam po prostu najwięcej wiadomości, to jest najludniejszy kraj arabski, w związku z czym stamtąd jest najwięcej info. Mówię, nie wiem, o Indiach, albo Japonii, albo takich miejscach, które są też duże. I jak staram się wyszukiwać te inne, o, na przykład właśnie z Oceanii jest bardzo często tak, że sprawdzam, co radio nowozelandzkie na temat tych krajów informuje, albo na przykład media australijskie, no bo one są z regionu, i tak dalej, i tak dalej. Także czasami, a propos nagrań, czasami się zdarza, że nie nagrywam rano, że wiem na przykład, że następnego dnia będę rano miał... Pozdrawiam Katarzyno. <laughs> Tak, gościnie jest petardą, to prawda. Zdarzy, i tak, to prawda, Janina nie wie, co traci, ale byłaby to ciężka gra. <laughs> Zdarza się, że wiem, że na przykład następnego dnia rano mam super jakieś ważne rzeczy do zrobienia o 7:00 powiedzmy, albo na przykład wiem, że tego dnia będę na przykład do późna siedział z jakiegoś powodu, bo coś, nie wiadomo co, tak? I że jak wstanę o tej 5:00, to będę nieprzytomny, albo że nie dam rady na przykład wstać o 5:00, bo będę spał o 6:00, a Jak wstanę o 6, to też będę się musiał jakoś ogarnąć psychicznie. Więc wtedy nagrywam dzień wcześniej, wieczorem. Nagrywam, mam przygotowany już taki plik i jak się po prostu obudzę i obmyję twarz wodą, to wtedy wrzucam na telefonie. To w przypadkach, kiedy wiem, że rano po prostu nie ogarnę, nie? Ale to się raczej rzadko zdarza. Jest też... A, właśnie. Kończy się powoli mój czas, więc mogę wpuścić inne osoby, więc jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie i na pewno ktoś zaraz mi to jeszcze przekaże, jeżeli tego nie zauważę. Natomiast z takich rzeczy jeszcze kończących, powiedzmy tutaj jest to, że zdarza się, że piszecie do mnie też prywatne wiadomości, czy powiem o czymś tam i o czymś tam. I zdarza się, że tak, ale raczej nie w Instastory. Znaczy zdarza się, że wezmę to na temat podcastu, ale wychodzę też z założenia, że jeżeli o coś pytacie, to prawdopodobnie gdzieś już to widzieliście. A jeżeli gdzieś już to widzieliście, to nie jest dla mnie wystarczająco ambitne, żeby o tym powiedzieć, bo znaczy, że już gdzieś było i już o tym z jakiegoś powodu wiecie. Staram się wyszukiwać takie rzeczy, na które naprawdę mogliście się nie natknąć, chociaż oczywiście dla osób, które interesują się jakimiś regionami albo mieszkają na przykład w tych regionach, prawdopodobnie i tak te wiadomości gdzieś słyszeliście. Pozdrawiam sąsiedni dział, pozdrawiam KAT, wszystkie wpłaty bardzo serdecznie oczywiście dziękuję w imieniu moim oraz wszystkich pozostałych osób, które tutaj działają i też cześć, witam Was, bo już czas najwyższy na zmianę.
Hej.
Przepraszam, <laughs> że mi czasami język, nie jestem tak dobry jak mój.
Ja chciałem podziękować bardzo. Chciałem ci bardzo podziękować, że po raz kolejny jesteś z nami i powiem ci, że rozwiałeś moje wątpliwości, bo ja zawsze zaczynam z tobą dzień i zastanawiam się, czy ty wstajesz tak jak ja o 5, czy nagrałeś to wcześniej. Teraz już wiem, że obydwaj razem zaczynamy dzień. Pięknie dziękujemy.
Zaczynamy razem, bardzo mnie to cieszy, chociaż w innych krajach, no ale wy i tak.
Tak.
Słuchajcie, było mi bardzo miło w takim razie. Bardzo się cieszę, że tu też jesteście i cieszę się, że też osoby, które nas oglądają, wpłacają na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo co prawda te pieniądze z Wielkiej Orkiestry to jest i tak nic w porównaniu do potrzeb ochrony zdrowia, ale każda złotówka, którą możemy też dołożyć jako obywatele, jest istotna i uważam, że wspieranie też właśnie takich inicjatyw jest bardzo cenne społecznie. Także dziękuję wszystkim osobom, które z nami teraz były i były wcześniej i będą później i wpłacały i będą wpłacać. I też można mnie było dzisiaj zobaczyć na mieście z pewnymi dziećmi z puszką, więc też zachęcam do tego, żeby do puszki po prostu fizycznie też wrzucać pieniądze.